Będzie na zero, ale może się zestresuje.
Kury.
Just gonna sneak one by.
Nie mogę.
Oj, oj, oj.
Kurwa.
Czy trafi? Duże emocje. Ostatnio się pomylił, jak będzie teraz?
Mm, good effort.
Oj, będą problemy, będą problemy.
Nie no, raczej wodę ominiesz.
Ta, ta na pewno.
Nie wiem, czy ty pamiętasz raz.
Tak, było, no. Było takie uderzenie.
To był hit w ogóle, to, to, to naprawdę. No ale Kamil teraz trafia. Musi trafić! O kurde.
No, z moim szczęściem nigdy.
No teraz Kamil.
Let's bring in Nobier the third for a look at And he may have to play a little bit of soft break here, just because it's a downhill.
Przed szansą wygrania tego dołku. No może to zrobić. No i tak, proszę. O kurde.
Kurwa.
Ale jaja. Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z golfa. Jest oczywiście ze mną Kamil.
Siema.
No i co? Dzisiaj kolejny meczyk przed nami. Mm. No i co? No okej, let's go, no.
Chaos go.
Startuję. Sześć dołków ustawiłem jak coś. Valhalla Golf Club. Może w Norwegii jesteśmy, jakaś Valhalla.
No.
Bo to taka, albo Islandia, nie wiem, te kraje, bo to jest ta...
Z asasynem mi się to słowo kojarzy mocno.
Ta. Bo ta Valhalla to jest jakiś, to jest chyba jakiś raj dla wikingów, nie? To było coś takiego.
Może być.
Jakoś, tak, jakoś tak to... Chociaż nie wiem.
Ja nie wiem, bo ja z, <laughs> z asasynem skończyłem przygodę na trójce.
A nie, to ja bardziej tak z serialu kojarzę, czy
Aktualnie.
Sports,
tam...
Mhm.
P G A Tour Golf.
On też seri- serial taki był.
Rich Lerner joined up in the booth by Frank Nobilo. Frank, there's nothing like an early tee time to get the adrenaline flowing.
Yeah, but also, you know, the golf course is flat.
Mogę tak już pominąć?
Nie, chyba nie. O, ja zaczynam.
No.
You don't see any sort of marks on the green.
Yeah.
Greens are gonna putt beautifully. There's also, you know, there's a, the course is a little
No dobra. Patera.
Pierwszy Kamil.
It's got the moisture from overnight.
Ale szybko uderzył.
Um, this, and also, you know, when they've cut the golf course, there's that green, green fresh
O, proszę, szybko i skutecznie.
Ale ładne uderzenie.
brand new.
Let's get right out to the action as we pick things up in progress at the par four second.
Na zielonym, idealnie ścięta trawka. dwieście czterdzieści trzy yardy do dołka.
Zobaczmy, jak odpowie Gabor na to uderzenie. I piłka poszła prosto, również będzie dobrze.
Ten daleko, w siną dalej, jak to się mówi.
No dalej.
No to znacznie, znacznie, znacznie.
Dalej. Piłka ochoczo skacze.
Tak jest. trzydzieści yardów prawie różnicy. O! Uważaj na rzeczkę po lewej stronie. <laughs> Jeszcze przesunął w prawo.
Rzeka rzeką.
Piach jeszcze, no. Piasek, piasek. Andrzej Piaseczny.
Właśnie on przed nami.
A jak się patrzy?
Tam tru, trójkąt, czy Y, zależy jaki masz pad.
A, Y, dobra.
To tam patrzysz, gdzie to mniej więcej ma wylądować.
Ta, dobra, okej.
O, podkręcona piła.
Uła.
I będzie idealnie w piach.
No nie ta.
Nie, wybronił się, wybronił się.
A.
Well, had a good look at the green, but couldn't cash
Jednak.
Ta trawa go trawa cię trochę zatrzymała.
it in. He was off now, wondering what might have been.
No.
O kurde.
No, uderzenie jest trudne, mamy dużo piachu wokoło. No, zobaczymy. Coś mi się wydaje, że może być tu przebicie poza,
<laughs>
poza dołek.
A nie denerwuj mnie. Dobra, zaryzykuję.
Zaryzykowałbym stwierdzenie, że nawet w tłum.
Aj, Kamil, Kamil, często mam.
Gabor znany jest z takich uderzeń.
Ale się podkręciła chamsko. Ja pierdzielę, idealnie w piasek trafiam, nie?
Piłka ochoczo zmierza w stronę piasku, ale wyszła, ale wróciła.
No. Ale jaja. W ogóle mi się podkręciła, nie? No trudno.
dwadzieścia dwa yardy, sand.
No i Kamil, on też jest znany z tego, że lubi atakować swoje byłe dziewczyny. O kurde. O kurde, dobre uderzenie w jego wykonaniu. To jest atak na dołek, moi drodzy. To jest atak na dołek. piętnaście stóp.
Okay, sensible play right there, and that one on deck.
No. Trochę po, pomachał palcem, pokiwał palcem Kamil, że tak powiem.
Zobaczmy, jak Gabor wyjdzie z piachu. No, jest to ciężkie trochę uderzenie. I no, prawie, prawie mu się udało, ale jest dość ładnie.
Nie! Jestem poza zielonym, to jest najgorsze. Ajajaj, to sobie utrudniłem teraz trochę sprawę.
No, teren jest, nie jest prosty. To dobrze, trzeba dobrze wymierzyć, żeby trafić. Ale jest to do zrobienia w jego wykonaniu. Nie przebija.
Aha, no to... No nie. No trudno, trudno, trudno. Jest to trudna sytuacja dla mnie teraz. Oby Kamil tego nie trafił. Może jak trafi, to ma dogodną sytuację. Będzie na zero, ale może się zestresuje.
Kury.
Just gonna sneak on by.
Nie mogę.
Klątwa rzucona, tak jest, jest. Jest, klątwa rzucona. Dobrze, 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 brawo Kamil, brawo Kamil, dobre uderzenie.
A że tam flaga?
<laughs>
Nie, tam powinna flaga być. Tam się zgodził, żeby tak się stało.
Jak?
Zestresował się zawodnik. Niestety nie trafił.
Fajnie, fajnie.
Something wrong there.
Celowałem idealnie po linii, nie? Spoko. Dobra, dobrze się zaczyna.
That's gonna get past the hole and work its way all the way out to be one over par early on in this round.
No i Kamil wygrywa ten pierwszy dołek, no.
Zobaczmy jeszcze uderzenie Gabora. I trafia również, cóż za uderzenie.
Nie tak, Kamil plus jeden, Gabor plus dwa, prowadzenie zawodnika z województwa świętokrzyskiego.
Just what you want at this point in the round. You're trying to find a rhythm, get poise, get in the middle of the club face.
Mamy pierwsze uderzenie. dwieście pięćdziesiąt cztery yardy.
That's what they did right there.
Ładny to był strzał. I mocne uderzenie. Podobnie i będzie bliżej.
Nie, ty będziesz miał bliżej, bo potem do prawej skręcamy, wiesz chyba.
Tak? O, może dwieście czterdzieści siedem.
Chociaż nie, siedem yardów. siedem yardów mam bliżej. No proszę, proszę, proszę. Teraz Kamil swoim drugim podejściem.
No jest to trudne uderzenie.
Przymierza. Podkręcił, o!
No,
Idealnie. No trafia ten gąszcz. Ważne, że nie w piasek.
zobaczmy, jak sobie Gabor poradzi. Jest dużo piasku, jest dużo ludzi. Zobaczcie, po prawej aż ludzie uciekli na bok, stojąc za drzewami. Jak widać teraz zupełnie niepotrzebnie. I to jest dobre uderzenie,
Proszę bardzo. Nie, nie, nie. Dobra, zostało na górze chociaż.
ale trawa została zatrzymana przez trawę.
Już bałem się, że to zjedzie na dół, nie?
Piłeczkę.
Już bałem się, że to zjedzie tam na dół, to byłby dramat. No teraz Kamil. sześćdziesiąt yardów. Musi nadrabiać. Czy skutecznie? Jak najbardziej skutecznie, proszę bardzo. Dobre uderzenie, dobre uderzenie.
O, to dalej ja.
Tak, je, jeden yard masz dalej ode mnie, wiesz, dlatego. Czy, przy, czy da radę? Oj, oj, oj.
<laughs> Kurwa.
Ale się zatrzymała.
Nie no, nie mogę z tego uderzenia.
I podobne uderzenie w wykonaniu Gabora.
Tak jest, nie chciałem ryzykować. Dziś.
Piłeczka aż odbiła swój ślad w trawie.
Sensible drive, sixteen feet.
Tak, jest dziura. Niestety, dobrze, Kamil. Bugi. Czy trafi? Duże emocje. Ostatnio się pomylił, jak będzie teraz?
Mm, good effort, but that'll run two, three feet past the hole.
Ale pej dzisiaj, ale pej.
Zobaczmy dołek w wykonaniu Gabora. Czy też również popełni ten sam błąd?
<laughs> Dobrze, ja mi się to podoba. Takie poddymianie. To jest ciekawsze, ciekawe.
I niestety piłeczka wpada. Bez, bez wahania.
Jak to niestety, jak to niestety, jak to niestety.
What happened there? But this is right past the hole all the way off the green.
Piękne uderzenie Gabora. I Kamil teraz przed dużą presją trafia.
Well, he was flirting with even par.
No załamany, nie dziwię się. Nie, nie, aktualna sytuacja jest taka, że Gabor ma plus dwa, Kamil ma plus trzy.
He had a birdie be at level. And with this hole over with the double, all the way to three over par.
Także wszystko się zmieniło.
Wszystko się zmieniło i tak przegram. <laughs>
Nie no, raz wygrałeś. Był raz remis, raz wygrałeś, raz ja wygrałem i raz ja wygrałem. Czyli jest wyrównanie w miarę. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem.
No. Widzicie tą wodę? I ten piasek?
Nie no, spokojnie, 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 no to już proszę cię. Daleko, daleko do piasku, daleko do piasku, Kamil.
<laughs>
Proszę bardzo, proszę bardzo. trzysta, ale w ogóle duży dołek, bo trzysta yardów jeszcze jest.
Mhm.
pięćset pięćdziesiąt yardów to jest, to jest... No. Jeden z dłuższych dołków. O, o, ale tu może być piasek, proszę bardzo. Proszę bardzo, oj, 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 ale, ależ wykaraskał się, proszę bardzo.
So that sets up a tougher second shot, missing the
Nice. Ale dziwnie to wyglądało.
No.
To się chyba odbiło od piasku chwilę.
fairway with lie in the rough.
No być może.
No to jest dobre uderzenie, w sensie to jest dobra pozycja.
Oj, będą problemy, będą problemy.
Nie no, raczej wodę ominiesz.
Ta, ta na pewno. <laughs> Kurwa, z tego się nie da wyjść za bardzo.
Well, just not enough earth there to slow that ball down, and it is gonna wind up in the hazard.
Moi drodzy. Kamil zagrał w pokera, Water Hazard w jego wykonaniu.
Na miejscu Gabora nie cieszyłbym się za bardzo, ponieważ końcówka tego dołka, no niestety będzie to ciężkie. Jest tam piach, jest tam woda, są ludzie naprzeciwko, czyli najważniejsze. czterdzieści siedem yardów.
I teraz Kamil.
Kurwa, to jest nierealne.
<laughs> Ale, ale, ale woda. Musi do prawej odbić niestety. Straci trochę na tym.
No i się wykaraskał.
Kurwa, z tej trawy. Z tej trawy to jest przewalone. Że ja za, za dziesięć strzałów tam nie dojdę.
No i co, Gabor teraz ma czas wypić kolę. O proszę, ale to dobre uderzenie. Nice. Aż nie spodziewałem się, że tak poleciało do góry.
Lata praktyki. No zobaczmy, trudne to uderzenie. No, dość ciekawe uderzenie w wykonaniu Gabora.
Ja taktycznie podchodzę, bo nie, nie chcę, <laughs> nie chcę psuć tego. I się ten... Rozkamię. O, atakuje dołek, atakuje dołek Kamil.
Some gloves off on that one. No touch whatsoever. And this is a long, long putt from the
trzydzieści dwie stopy.
Ludzie ochoczo obserwują. No i to jest całkiem niezłe uderzenie. No i blisko.
No i teraz Kamil, no może zaatakować tego, może zaskoczyć.
O kurwa, ale to jest krzywo.
Może zaskoczyć jak najbardziej. Musi namierzyć. Aj, zabraknie niewiele. Oj, Jezus! Trochę mocniej.
Time to just pick up and move on to the next hole.
Dobra próba.
No i trafia. Po bandzie, ale trafił. Kolejny dołek.
sześćset yardów. sześćset yardów, Kamil. Wow. Już to naprawdę du-, spo-, spory dół, że tak powiem.
No, spore, spore pole do popisu. I ładnie poszło prosto. No i to jest ładne uderzenie.
No i teraz tak, Gabor plus dwa, e, Kamil plus sześć. Musi nadrabiać Kamil, koniecznie. Bo nieciekawa sytuacja.
Work this up that left-hand side.
Long.
No i znowu ten ro, ro, ten, ta, ta, ta nieskoszona trawa, można powiedzieć. Kamil dzisiaj bez formy chyba. Mówił, że na Aspirynie dzisiaj gra i na Gripexie, także... Ale podkręcasz dzisiaj strasznie.
No.
Jakoś nie wiem, nie, nie masz, nie, nie trzymasz...
Ale kurde, ciężko wyjść z tego, wiesz? Z tej trawy.
No to wiem, właśnie, właśnie, właśnie widzę, zauważyłem już po tamtym uderzeniu.
No powiem ci, że jak podkręcę, to jakoś dalej to leci. A jak prosto, to kurde...
Oho, ja też podkręciłem.
Ależ to mocne uderzenie było.
Ale dobra.
No i będzie dość niezłe uderzenie.
No nic, pięćdziesiąt trzy yardy. Teraz Kamil. Jak sobie poradzi. Musi wyjść z tego, koniecznie. O, teraz nie podkręcił. No i też spoko, nabrało trochę napędu. No nie gadaj, że to spadnie na tą trawę. Nie, nie spadnie na szczęście.
First cut.
First cut. Pierwsze cięcie. To jest jakby cieniowanie, jak we włosach, nie?
Tak.
<laughs> W sumie tak to trochę wygląda, nie?
O, te, tego uderzenia nie powiem, ale się boję.
O! Ale dobre uderzenie, ty. No, patrzcie, ale, ale jaja.
No.
O kurde.
Całkiem, całkiem.
O kurde, to było dobre, to było dobre. Które, którego ty żeś użył uderzenia?
Normalnego.
Ale było jakieś to podpisane, czy nie?
Nie, to, to, to nic nie zmieniałem. Normalnie tak, tak było.
Kurde, brawo. No powiem ci, że jestem w szoku.
Tylko z- zmieniłem trochę, bo, bo byłem za daleko. Zmieniłem sobie trochę bliżej.
Okej. No też spróbuję coś wykombinować, zobaczymy, czy to mi wyjdzie.
No i jest nieźle.
O kurde, nie, nie, ale żeby nie minęła się po...
Trafi? Nie, nie. Ale jest, jest bardzo blisko. Jest bardzo blisko. Chociaż teren jest trochę krzywy.
I teraz Kamil, to też jest na zielonym.
Ty masz bliżej. Ty masz bliżej? Ty masz chyba bliżej, nie?
Tak, tak. Tylko właśnie nie wiem ile, bo ja mam jedenaście stóp, a nie zwróciłem uwagi, ile ty masz.
dwadzieścia dwa.
O, dwa razy, dwa razy. No ale, ale... No, no!
Kurwa.
O nie, ale, ale dzisiaj pecha masz, stary.
Quite on.
Serio.
No.
Kurde, jakoś bez formy. No dobra, no będę musiał dokończyć yy, tego dzieła. No chociaż ja tutaj, ja też...
Porażka.
Ja też nie wiem, czy ja trafię, bo ja też ostatnio jakiś taki... Niechlujnie zacząłem, uderzam o tych końcówkach ostatnio.
I trafia.
Nawet punkt nadrobiłem, Kamil, teraz mam plus jeden. Kurde bela. Co się dzisiaj dzieje? Jestem w szoku aż. Kamil na bugi.
Yep, that one goes in.
It is a bogey, and that score will dip to plus
Piłka prawie ominęła dołek. <laughs>
To byłby numer. Dobra, pięćset dwadzieścia yardów. Dzisiaj wylosowałem nam się długie.
No, długie.
Yy... A ty wolisz długie czy krótkie yy, pola?
A powiem ci, że chyba takie średnie albo długie. Długie są dobre.
No bo dużo się dzieje, nie?
No.
Szczególnie na tych pierwszych uderzeniach, jak masz takie, wiesz, na pół, na dwieście yardów na przykład uderzasz.
Mhm. No.
No teraz uderzyłem na dwieście dziewięćdziesiąt prawie.
No to.
No teraz Kamil plus siedem, no ciężko będzie tam zrobić, ale...
Ajajaj.
Turning left again.
Nie, no dobra, będzie... A, będzie na tym, kurde, rogu.
Tak, będzie. No.
No fairway here. This one
No ale masz przewagę jednego yarda.
What a
Nie, jednak nie.
A co mi, co mi z tym jednym yardem, jak
be sitting up here in the rough at the sixteenth hole. Decent lie, but you just won't be able to get it to spin. See what he can do now with this, his second shot.
No ale proszę, bez problemu się wykaraskałeś, jesteś już na zielonym.
widzę tam dwa problemy w postaci piasku po prawej i po lewej stronie. Tam będzie ciekawa walka.
<laughs> Dwa problemy. <laughs>
<laughs> Zobaczmy, w który, w który piasek będzie celował Gabor.
Ja w żaden. Ja w żaden, Kamil, ja w żaden! Ja w żaden! Nie, zostań, zostań. Dmuchamy, dmuchamy. Tak jest, tak jest. Kurde, ale dzisiaj... Ja dzisiaj mam jakąś wyjątkową dobrą formę, nigdy tak nie grałem. No dobra, zobaczymy, co Kamil y, odpowie. O, o, też dobrze. Proszę bardzo, proszę bardzo, na zielonym jeszcze zostanie.
First cut. Ajajaj.
dziesięć yardów.
Blazing. As soon as it hit the green, it was never gonna stop.
No ale z tego first cuta to możesz...
Flaga, flaga jest w dołku, więc wiadomo, że uderzenie nie będzie trafione.
No, ty przestrzeliłeś. O! Ale właśnie, bo co mówię, takie zasady czytałem, że jak piłka jest na tym first cucie, to musi być flaga. Jakbyś miał centymetr bliżej dołka, to by już była zdjęta, nie?
No wiem, ale ja mam takie szczęście, wiesz jakie ja mam szczęście, że zawsze jak jest flaga, to się zawsze od niej odbija.
This game has been disappointing to say the least. It certainly has, and sometimes you just get too much
Przynajmniej w moim
Tak.
going on upstairs.
wykonaniu.
You know what I mean?
Na razie to tylko ja miałem chyba kilka razy, nawet na odcinku, kilka razy miałem mi się zdarzyły takie
You don't focus on what you need
Tak.
uderzenia właśnie.
A mi się kilka razy zdarzyło, w sumie zawsze mi się zdarzyło, że jak była flaga, to nigdy nie wpadło, bo się zawsze odbiło od tej chorągiewki. No i mija, mija dołek.
Mi się nawet, mi się nawet u-, jeszcze wrzuciłem, muszę wrzucić na TikToka. Mi się raz udało przecież uderzyć, słuchaj, z piasku trafić w dołek. Nie wiem, czy ty pamiętasz raz.
Tak, było, no. Było takie uderzenie.
To był hit w ogóle, to, to, to naprawdę. No ale Kamil teraz trafia. Musi trafić! O kurde.
No, z moim szczęściem nigdy.
Ej, to wrzuć to na TikToka, nie? To jest klip na TikToka. Weźcie to, poczekajcie, która jest minuta?
Kto by pomyślał, że tak to się zakończy.
Ja, ja ci dodam, ja ci mogę nawet z tego TikToka zrobić, jak chcesz, Kamil. Mogę ci to ładnie zmontować. No nieźle.
No, ciężko tutaj nie trafić.
And after this question video, it is a double bogey, double bogey, twice.
<laughs> Kurwa. Ciężko tutaj nie trafić, potrzymaj mi piwo. <laughs>
Było bardzo ciężko.
Oho, rzeczka, Kamil.
Rzeczka rzeczką. Piasek jest piaskiem.
Nie no, spokojnie, do piasku to do, daleka droga. Dobre uderzenie. Na początek oczywiście otwierające. dwieście osiemdziesiąt jeden yardów z dołka.
Ładnie.
I znowu patrz jaki długi, pięćset czterdzieści dziewięć. Kurde, to same pięćsetki nam się dzisiaj chyba wylosowały, z tego co widzę.
Tak. No jeden był sześćset.
No jeden równy sześćset, tak. No i Kamil też prosto, do góry. No i to może być dalej.
Będzie bliżej, czy będzie dalej?
No tak, będzie bliżej.
Good tee shot that hits
Będzie, no.
Będzie bliżej.
the eye, and that'll be just fine.
Tam o trzy yardy zakładam.
dwieście siedemdziesiąt pięć.
O sześć nawet.
Patrzcie, tu, tu są, tutaj są trzy problemy.
Oho, tu będzie kurde grubo.
Piasek, piasek i woda.
<laughs>
I jest bezpiecznie.
Dobra, nie.
Ładne uderzenie.
Nie jest źle. Nie jest źle, to jest czterdzieści siedem yardów. No, widzę, że coś mi, coś mi łącze streamowe, coś mi tam przerywa, ale mam nadzieję, że stream trwa, chyba dalej trwa. A Kamil też dobrze, proszę bardzo, ładnie podkręcił, ominął wodę, ominął piasek. I jeszcze będzie na tym, na, na trawie, no, nie będzie na first cucie. I to jest chyba lepszy wynik.
He got a bit of that freeway trying to get home to this par five and two,
Nie, równo, ex aequo mamy, proszę, czterdzieści siedem yardów. Także ja będę zaczynał, no dobra.
No.
but still in the ball game for a birdie.
Gdzieś ludzie nie spodziewają się, że zawodnik przebije piłkę w ich stronę.
Ale żebym podkręcił, to beznadziejnie. Ale utrzymam to w zielonym?
I będzie, będzie, będzie dobrze.
Tak jest. Ale żebym to podkręcił. Niepotrzebnie. Wymsnęła mi się gałka, wiesz?
Ano.
Dobra, Kamil teraz uderza. No i to jest, o proszę, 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 utrzyma się. No. No to Kamil może powtórzyć sytuację z pierwszego dołka i wygrać ten dołek znowu, tak jak pierwszy.
Okay, on the green, but leave a putt that will get your attention.
To tak jak poprzedni chyba.
Nie no, pier pierwszy wygrałeś przecież.
No, tak jak poprzedni chyba prawie wygrać, ale stracić wszystko i, i nie celnąć o dosłownie milimetry.
No, milimetr, milimetr, no.
Zobaczmy, jest cię-, teren jest ciężki, teren jest ciężki.
Aj, za mocno. Musiałem mega podkręcić.
Minimalnie.
No teraz Kamil.
Let's bring in Noah Begay the third for a look at
Przed szansą wygrania tego dołku.
And he may have to play a little bit of soft break here just because it's a downhill
No może to zrobić. No i tak, proszę.
Kurwa.
O kur... Ale jaja. Ale jaja.
Nie, no nie, nie wierzę, po prostu nie wierzę. Jest, ja, ja wychodzę.
Ale jaja. No jakaś klątwa. Niesamowite w ogóle, ona jeszcze... Ona jeszcze się ob, ob, obróciła wokół tego dołka w ogóle. Ty to widziałeś? Ona jeszcze tak zrobiła łu, tej, w sensie nie... <laughs> Ale jaja, no mógł wygrać ten dołek. Będzie remis.
Szok, niedowierzanie.
O kurde, za mocno. Nie, moi drodzy.
So, partner, as always, I enjoyed it. Watching golf, calling golf.
No ta.
Let's do it again soon.
We got the best seat in the house, right?
To było na tyle. Tylko muzyka oczywiście napierdziela, sorry.
So, for Frank Nobilo, Notah Begay the third, and Iona Stephen, I'm Rich Carter.
Zaraz, zaraz się pożegnamy, dobra. Moi drodzy, to byłoby na tyle. Czyli teraz w bilansie mamy trzy, jeden, jeden.
We'll see you next time on E A Sports P G A Tour Golf.
Na ten moment. No Kamil dzisiaj dużo pecha chyba, nie? To trzeba przyznać.
Uh-huh.
To tutaj, tutaj mamy dwóch porządnych kandyda- kandydatów do TikToka aktualnie.
Nie no, to, to duże szczęście życiowe.
<laughs>
Do porażek.
Oby, ży- życzymy wam tego, że widzowie, żebyście nie mieli takiego, <laughs> jak to powiedziałeś? Szczęścia do porażek, tak?
Tak, szczęście życiowe do porażek.
No. Także nie życzymy wam tego. No, no ale a my dziękujemy za ten odcinek. Widzimy się w następnych odcinkach z Rocketa, z y, Golfa. I do zobaczenia, no.
Dokładnie. Ja pozwolę sobie nie skomentować mojej dzisiejszej gry.
See ya. A.
Ja.
<laughs> Trzymajcie się, pa.